Witam serdecznie w ostatniej części, w ostatnim nagraniu, w którym pokażę, jak już zakończyć sweterek z warkoczami, czyli mamy wykonany przód sweterka, te dwa przody, tył sweterka, o, i tu jest drugi przód. Dzisiaj będziemy, dzisiaj pokażę, jak przełożyć już rękawy na obydwa rękawy na, na żyłka, na druty i wykonywać razem. I też pokażę, jak wykonać tą plisę tutaj z przodu do, do rozpinania, czy tam do tych guziczków, czyli rękawy dzisiaj i guziczki. Cała plisa, która idzie przez, przez kaptur aż z drugiej części. O, tutaj jest też i tu dziureczki z tej i guziczki z tej. Zależy kto jak lubi, na którą stronę. O, czyli mamy wykonany ten przód i tył. Teraz ja pokażę, jak przełożyłam, ja rękawy przełożyłam, że tutaj góry rękawów, czyli tu gdzie są te warkocze, przełożyłam na, na jeden tutaj drut i drugiego rękawa też ten górne dwa warkocze też, tam w sumie nie musi być połowa, ale około połowy oczek rękawa przekładamy na jeden i drugą, drugi drut czy żyłkę i spody, spody rękawów też na jedną i drugą żyłeczkę. O, tutaj ja pokażę, jak pod spodem, pod rękawem, gdzie były te trzy oczka dokładane. O, jak to się ładnie później to przeszło w warkocz. O, w kierunku dołu przeszło w warkocz tutaj, a tutaj do góry założyliśmy na drut i ładnie to się teraz wszystko połączy. Ja przekładam już na rękawy, jak jeszcze są niteczki, wtedy po żyłce delikatnie, swobodnie przechodzi. Czyli tu mamy rękawy. Rękawy, o tak jak mamy w tym schemacie, mamy od tutaj góry aż, gdzie się zaczął reglan, to tam już były rękawy. To należy to uwzględnić, o, że mierzymy rękawy od tego momentu aż, czyli to, co mamy wykonane i to, co będziemy wykonywać, to jest dwadzieścia siedem centymetrów.
Warkocze krzyżujemy tak, jak to pójdzie dalej. W jakim tu miejscu będzie też krzyżować też. Jeśli będzie szerokość za, za duża, to co w piątym, dziesiątym okrążeniu po prostu dwa razem przerobić i wtedy będziemy zmniejszać obwód rękawka. Ale wracamy do wymiaru dwadzieścia siedem razem, od, razem z linią reglanową tutaj dwadzieścia siedem. Ja robiłam ściągacz na trzy i pół, czyli tutaj jest ten trzy i pół, tu na rękawy. Jeśli ktoś chce dłuższy, żeby dziecku na dłużej starczyło, to można to po prostu dłuższe zrobić. Też jak pokażę tą plisę, ta plisa też ma szerokości trzy i pół centymetra. Czyli to byśmy mieli rękawy. O, i teraz pokażę w taki sposób robimy, zmieniając nitki, robimy jeden rękaw, później drugi. Ja już to pokazywałam przy tym poprzednim sweterku w nagraniu, czyli tak samo właśnie do tego później uwzględniając wysokość, długość czy tam szerokość ściągacza. A teraz pokażę, jak wykonać tą, tą plisę tutaj na te guziczki. Jeśli ktoś robił razem już ze sweterkiem prawo na prawe oczka, czy, czy jakikolwiek inny, to już nie ma tego problemu. Ja postanowiłam, że wtedy ta plisa się tak fajnie układa. Jeśli wyrabiam, zaczynam od, od dołu, tu przodu, żeby było po ręce. O, nabieram oczka i idę przez całość kaptura, także już żyłka musi być odpowiednia długa. Jeśli ktoś chce, żeby drobniej wyszło ten ściągacz, można o pół numera mniejsze druty wziąć. O, i idziemy z powrotem tą plisę tutaj. I tu zostawiłam kawałeczek, żeby pokazać, w jaki sposób ja to robiłam. Tutaj mamy na tych zakończeniach, zawsze pilnujemy, żeby był fajny łańcuszek, więc ja po prostu z tego łańcuszka podbieram tak fajnie, one się tak układają, te oczka, i zabieram je w ten sposób, że jedno, drugie, a trzecie oczko robię je razem podwójnie z łańcuszkiem, dlatego że potrzebna mi jest więcej liczba oczek, bo ściągacz nam może być za ciasny i wtedy nam sweterek za bardzo będzie taki ściślejszy, a nam chodzi, żeby ten, ten ściągacz tu był fajny, elastyczny, ale nie aż taki, żeby nam ten sweterek tak sfalował nawet. Czyli ja to nakładam w taki sposób, że z tego łańcuszka zabieram jeden, drugie, trzecie, cały zabieram po prostu, podwójny i tak do końca jedno, drugie, trzecie.
Jedno, drugie, trzecie. O, i tu mamy już na ściągaczu jedno i na końcu też to podwójne. I tak mamy nabrane oczka z tych oczek, co były oczywiście na tym łańcuszku. I jak zaczynamy przerabiać, to przerabiamy od tej strony. To będzie w takich e, półokrążeniach, dlatego że e, e, nie będzie to w pełnych, bo to byśmy zamknęli wtedy światło tej całe, całego tego, tej plisy. Ale chodzi nam o to, że teraz tak jak tu mamy ściągacz na dole, tak tutaj będziemy robić oczkami prawo-lewe, tak na zmianę i robimy naokoło i dochodząc do tego momentu wracamy z powrotem też prawo-lewe, tak jak przypadają. I w trzecim, tutaj w trzecim już, w trzecim rzędzie to będzie, robimy miejsce na dziurki. Po prostu dzielimy to, co mam, mamy tutaj tam, tą, e, e, przód sweterka, dzielimy na ilość guzików czy dziurek, ile chcemy, czy, czy zapięć, jakie chcemy, i wtedy dzielimy to na równe odstępy i w tym momencie przystępujemy do zostawienia na dziurki. Ja dziurki wykonuję w sposób, może pokażę, a, bo to by zbyt długo trwało wszystko, ale myślę, że jestem w stanie jakoś tak pokazać, że o, jak już będziemy mieć trzeci rząd, w trzecim rzędzie, a jeszcze tu zabiorę włóczkę, w trzecim rzędzie mamy, robimy te dziurki, czyli prawo, lewe, prawo, lewe, około dziewięciu, dziesięciu oczek chyba tak wyjdzie na, na jedną, na odległość dziurki, więc a tu jak mamy te podwójne, to trzeba to rozdzielić. I w tym momencie jak przychodzi na dziurkę, czyli w trzecim rzędzie, jak będziemy przerabiać, to ja po prostu tu, gdzie ma być miejsce na dziurkę, zakładam sobie dodatkowe oczko, o, w taki sposób, takie w powietrzu oczko, a następne dwa oczka przerabiam na prawo.
O, i wtedy zostaje miejsce na dziurkę. I w następnym rzędzie już tak samo, już nie, nie, nie poprawiamy, nie, nie dokładamy, tylko przerabiamy normalnie tak jak jest. Czyli jeśli mamy co dziewięć czy co dziesięć oczek, to oczko w powietrzu i dwa razem później. O, takie oczko, jeszcze raz pokażę. Oczko w powietrzu. Wtedy ono będzie takie i dwa razem jako następne. I w następnym rzędzie nam wyjdzie taka fajna dziureczka. To jeśli chodzi o, o dziurki, chyba że ktoś chce odwrotnie zapinane, bo tutaj jest no, dla chłopca, no w sumie to my zapinamy, więc to ma być nam na rękę, więc to, to jak mamy uważają, czy tam jak to się komu wygodnie. Można na, na tą stronę dla chłopca, na drugiej strony dla dziewczynki te dziurki zostawić, jak to uważa. Także myślę, że to, co mogłam, to przekazałam. Jeśli jakieś pytania, to proszę w komentarzach. Ja, ja może o czymś zapomniałam. Myślę, że to dwadzieścia siedem, tu szerokość plisy jest trzy i pół. Przez całość robimy aż tutaj na trzecim rzędzie e, tych półokrążeniach są te dziurki. No i to chyba by było na tyle. trzy i pół, później po prostu guziczki przyszyć. I to by było koniec sweterka. Dziękuję wszystkim za uwagę. Mam nadzieję, że się podobało. Jestem w trakcie pracy następnych, następnych moich pomysłów. Serdecznie zapraszam na inne moje nagrania. Myślę, że proszę o, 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 o subskrypcję, o lajki. Daje mi to motywację do dalszej pracy i postaram się jeszcze dużo innych pomysłów, czy, czy kombinezon, czy śpiworek, czy kocyk wielorakiego użytku, taki do, że można go w różny sposób zakładać, zapinać i wtedy jest to inną funkcję ma. Także mam jeszcze bardzo dużo pomysłów. Mam nadzieję, że się podoba. Jak może uwagi, podpowiedzi koment- w komentarzach, co by można było jeszcze czy, czy, czy zrobić, czy coś innego, coś takiego fajnego, co może ktoś ma inny pomysł, to spróbujemy to, to może razem jakoś <laughs> wykonać. Bardzo serdecznie dziękuję za uwagę, serdecznie pozdrawiam i do widzenia.